Co jeśli powiem Ci, że trzymasz w domu dokładnie te rzeczy, które uniemożliwiają Ci osiągnięcie większego spokoju, większej przestrzeni i większego spokoju? Czy zauważyłeś kiedyś, jak pewne rzeczy wydają się wysysać naszą energię, nawet nie zdając sobie z tego sprawy? Dzisiaj pokażę Ci siedem konkretnych rzeczy, których musisz się pozbyć ze swojego domu już dziś. I nie chodzi tylko o to, aby mieć więcej miejsca. Chodzi o całkowitą transformację energii Twojego domu i odkrycie, jak małe zmiany mogą przynieść poczucie wolności, którego nigdy nie wyobrażałeś sobie, że potrzebujesz. Wiele osób spędza lata na gromadzeniu przedmiotów, które w rzeczywistości kradną ich spokój ducha, tworzą wizualny bałagan, a nawet wpływają na ich emocjonalne samopoczucie. To, co odkryjesz w tym filmie, może wydawać się proste, ale ma moc zrewolucjonizowania sposobu, w jaki czujesz się w swoim własnym domu. Jeśli nie wprowadzisz tych zmian dzisiaj, będziesz nadal żyć pośród niewidzialnego bałaganu, który każdego dnia wysysa twoją energię. Zostań do końca, ponieważ ostatnia wskazówka jest tą, która najbardziej zaskakuje ludzi i może być dokładnie tym, czego ci brakuje, aby naprawdę poczuć się jak w domu. Wskazówka jeden. Ubrania, które już nie pasują na twoje ciało. Pierwszą rzeczą, którą musisz dziś wyrzucić ze swojego domu, są wszystkie ubrania, które nie pasują już do twojego obecnego rozmiaru. Wiesz, o co chodzi? Po prostu siedzą w twojej szafie, zajmując miejsce i za każdym razem, gdy na nie spojrzysz, przypominają ci o minionych czasach lub o oczekiwaniach, które mogą nigdy nie zostać spełnione. Nie chodzi tylko o organizację. Chodzi o zaakceptowanie tego, kim jesteś dzisiaj i zrobienie miejsca dla osoby, którą jesteś teraz. Kiedy trzymamy ubrania, które już nie pasują, nieustannie wywieramy na siebie presję, aby wrócić do rozmiaru, który może nawet nie być zdrowy dla naszego obecnego wieku. Ta cicha presja wpływa na naszą samoocenę każdego dnia. Aby wprowadzić tę wskazówkę w życie, wyjmij wszystkie ubrania, których nie byłeś w stanie wygodnie nosić przez ponad rok. Bądź szczery ze sobą, jeśli musisz się wysilić, aby zapiąć guzik lub czujesz się niekomfortowo w noszeniu danej rzeczy, czas się z nią pożegnać. Wyobraź sobie, jakby było otworzyć szafę i zobaczyć tylko ubrania, które możesz nosić i w których czujesz się dobrze. Podaruj te rzeczy komuś, kto może z nich lepiej skorzystać. Zrobisz coś dobrego dla kogoś innego i dla siebie. Korzyści są natychmiastowe. Więcej miejsca w szafie, mniej czasu zmarnowanego na szukanie tego, co założyć, a co najważniejsze, mniej presji psychologicznej na twoje ciało.
Twoja szafa stanie się miejscem prawdziwych możliwości, a nie codziennych frustracji. Kiedy otworzysz szafę pełną ubrań, które faktycznie nosisz, twój poranek będzie lżejszy, a ty zaczniesz dzień z lepszym samopoczuciem. Wskazówka dwa. Zniszczone przedmioty, które obiecujesz kiedyś naprawić. Porozmawiajmy teraz o wszystkich tych zepsutych przedmiotach, które leżą w twoim domu i czekają na naprawę, która może nigdy nie nastąpić. Może to być urządzenie elektroniczne, które przestało działać, krzesło z chwiejną nogą, a nawet małe pęknięte przedmioty dekoracyjne, które trzymasz z obietnicą, że kiedyś je skleisz. Te przedmioty tworzą energię niekompletności w twoim domu, jakby wszystko było zawsze w połowie skończone, zawsze w oczekiwaniu. Nasz mózg rejestruje te zepsute przedmioty jako niedokończone zadania, a to powoduje ciągły stres psychiczny, nawet gdy nie zdajemy sobie z tego sprawy. To tak jakby żyć otoczonym wizualnymi przypomnieniami o rzeczach, które powinieneś zrobić, ale nie robisz. Aby zastosować tę wskazówkę w praktyce, przejdź się dziś po domu i zidentyfikuj wszystko, co jest zepsute lub uszkodzone. Bądź realistą co do tego, co faktycznie zamierzasz naprawić. Jeśli przedmiot jest zepsuty od ponad trzech miesięcy, a ty nadal nie podjąłeś żadnych działań, prawdopodobnie go nie naprawisz. Jeśli koszt naprawy przekracza pięćdziesiąt procent wartości nowego przedmiotu, nie jest tego wart. Jeśli nie masz umiejętności, aby to naprawić i nie znasz nikogo, kto mógłby łatwo pomóc, najlepiej się tego pozbyć. Korzyści z pozbycia się tych przedmiotów wykraczają poza fizyczną organizację. Poczujesz poczucie spełnienia, jakbyś w końcu zamknął pętlę rzeczy, które pozostały otwarte. Twój umysł poczuje się bardziej spokojnie, ponieważ nie będzie już ciągłych przypomnień o oczekujących zadaniach. Twoje otoczenie będzie wyglądać bardziej harmonijnie i odkryjesz, że możesz się bardziej zrelaksować w domu, gdy nie jesteś otoczony rzeczami, które wymagają uwagi. Wskazówka trzy. Stare dokumenty i papiery, które nie są ważne. Trzecią rzeczą, którą musisz dziś usunąć z domu, są wszystkie papiery i dokumenty, które przechowujesz bez żadnej rzeczywistej potrzeby. Mam na myśli rachunki zapłacone lata temu, instrukcje obsługi urządzeń, których już nie masz, wygasłe papiery gwarancyjne i wszystkie te papiery, które gromadzą się w szufladach, pudełkach i kątach domu. Te papiery tworzą poczucie ciężaru psychicznego, ponieważ reprezentują przeszłość, którą nosisz niepotrzebnie i dezorganizację, która uniemożliwia ci znalezienie tego, co naprawdę ważne, kiedy tego potrzebujesz. Problem polega na tym, że gdy masz stosy nieistotnych dokumentów wymieszanych z ważnymi, tracisz czas za każdym razem, gdy musisz poszukać czegoś konkretnego, a to powoduje niepokój i irytację.
Ponadto stare papiery gromadzą kurz i mogą nawet przyciągać szkodniki do Twojego domu. Aby rozwiązać to w praktyce, weź pudełko i zbierz wszystkie papiery porozrzucane po domu. Następnie oddziel tylko te dokumenty, które naprawdę musisz zachować. Ważne dokumenty osobiste, które nie mają wersji cyfrowej, paragony za duże zakupy, które są nadal objęte gwarancją oraz dokumenty związane z bieżącymi sprawami prawnymi lub finansowymi. Wszystko inne może trafić do kosza lub recyklingu. Cenną wskazówką jest robienie zdjęć ważnych dokumentów telefonem komórkowym przed ich wyrzuceniem, dzięki czemu masz cyfrową kopię zapasową, która zajmuje zero miejsca fizycznego. Korzyści są transformacyjne. Zyskujesz dużo miejsca fizycznego w szufladach i teczkach, możesz szybko znaleźć ważne dokumenty, gdy ich potrzebujesz, znacznie zmniejszasz gromadzenie się kurzu w domu, a co najważniejsze, eliminujesz uczucie chaosu organizacyjnego, które powodują te papiery. Twój umysł będzie jaśniejszy, gdy będziesz wiedział, że wszystko, co przechowujesz, naprawdę ma jakiś cel. Zanim przejdziemy do następnej wskazówki, jeśli podoba Ci się ta informacja, zasubskrybuj kanał i aktywuj dzwonek powiadomień, aby nie przegapić żadnych nowych treści. I daj mi znać w komentarzach, skąd oglądasz. Uwielbiam wiedzieć, gdzie są nasi widzowie. Wskazówka cztery. Przeterminowane środki czyszczące i leki. Czwartą rzeczą, którą powinieneś natychmiast wyeliminować ze swojego domu, są wszystkie środki czyszczące i leki, których termin ważności minął. Wiele osób o tym nie wie, ale przeterminowane produkty mogą być niebezpieczne dla zdrowia i zupełnie nieskuteczne w tym, do czego zostały zaprojektowane. Przeterminowane leki mogą powodować zatrucia lub po prostu nie działać, gdy ich najbardziej potrzebujesz, tworząc fałszywe poczucie bezpieczeństwa. Przeterminowane środki czyszczące tracą swoją skuteczność, a nawet mogą uszkodzić powierzchnię lub wywołać reakcje alergiczne. Ponadto produkty te zajmują cenne miejsce w szafkach i mogą zanieczyścić inne przedmioty. Największym problemem jest to, że gdy mamy dużo przeterminowanych produktów wymieszanych z ważnymi, narażamy się na ryzyko użycia czegoś, czego nie powinniśmy używać, szczególnie w pośpiechu lub przy słabym oświetleniu. Aby zastosować tę wskazówkę w praktyce, przejdź do swojej szafki z lekami i sprawdź datę ważności każdego leku. Zrób to samo ze wszystkimi środkami czyszczącymi, kosmetykami i produktami do higieny osobistej. Bądź szczególnie ostrożny z maściami i kremami, które mogą rozwijać bakterie po upływie terminu ważności.
Aby pozbyć się leków, poszukaj aptek, które mają program odbioru. Nigdy nie wyrzucaj ich do kosza na śmieci ani do toalety. Produkty czyszczące można normalnie wyrzucać, ale przeczytaj etykietę, aby uzyskać szczegółowe instrukcje. Mądrą strategią jest uporządkowanie ważnych produktów według daty ważności, umieszczając te, które straciły ważność jako pierwsze na początku, aby móc ich użyć w pierwszej kolejności. Korzyści z takiego czyszczenia są natychmiastowe. Eliminujesz ryzyko dla swojego zdrowia i zdrowia swojej rodziny, zyskujesz znaczną ilość miejsca w szafkach, możesz szybko znaleźć to, czego potrzebujesz, gdy jesteś chory lub sprzątasz dom i oszczędzasz pieniądze, nie kupując produktów, które już masz. Twój dom będzie bezpieczniejszy, a ty będziesz mieć spokój ducha, wiedząc, że wszystko, co przechowujesz, faktycznie zadziała, gdy tego potrzebujesz. Wskazówka pięć. Przedmioty dekoracyjne, które nie sprawiają ci radości. Porozmawiajmy teraz o czymś, o czym wiele osób nigdy nie myśli. Przedmioty dekoracyjne, które trzymasz w domu, ale które nie wywołują w tobie żadnych pozytywnych emocji. Mogą to być prezenty, które dostałeś, ale nigdy się nie spodobały. Przedmioty, które kupiłeś na wyprzedaży, ale które nie pasują do twojego stylu, lub przedmioty, które miały sens w pewnym momencie twojego życia, ale teraz po prostu zajmują miejsce i zbierają kurz. Te przedmioty tworzą wizualny bałagan w twoim domu i wysysają twoją energię w subtelny, ale stały sposób. Kiedy patrzysz na coś, czego nie lubisz, nawet jeśli nieświadomie, twój mózg rejestruje niewielkie uczucie dyskomfortu. Wyobraź sobie, ile razy dziennie patrzysz na te przedmioty i czujesz to mikropodrażnienie. Problem polega na tym, że wiele osób czuje się winnych, pozbywając się prezentów lub rzeczy, które kosztują pieniądze, więc nadal żyją z przedmiotami, które ich nie uszczęśliwiają. Aby zastosować tą wskazówkę, przejdź się po domu i szczerze obejrzyj każdy przedmiot dekoracyjny. Zapytaj siebie, czy ten przedmiot sprawia mi radość, kiedy na niego patrzę? Czy reprezentuje to, kim jestem dzisiaj? Czy tęskniłbym za nim, gdyby go nie było? Jeśli odpowiedź na te pytania brzmi nie, czas pożegnać się z przedmiotem. Pamiętaj, że prezenty spełniają swoje zadanie w momencie wręczenia, aby pokazać uczucia darczyńcy. Nie musisz zatrzymywać czegoś, co już cię nie reprezentuje. Na zawsze. Podaruj te przedmioty komuś, kto naprawdę je doceni. Sprzedaj je, jeśli mają wartość, lub po prostu wyrzuć, jeśli nie są już nikomu przydatne. Korzyści z tej zmiany są zaskakujące.
Twój dom będzie miał lżejszą i bardziej harmonijną energię. Będziesz mieć mniej rzeczy do sprzątania i organizowania. Będziesz w stanie lepiej docenić przedmioty, które naprawdę kochasz. A co najważniejsze, będziesz otoczony tylko rzeczami, które odzwierciedlają Twoją obecną osobowość. Kiedy każdy przedmiot w Twoim domu ma dla Ciebie pozytywne znaczenie, środowisko staje się naprawdę przyjazne i energetyzujące. Wskazówka sześć. Książki i czasopisma, których nigdy więcej nie przeczytasz. Szóstą rzeczą, której musisz się pozbyć w swoim domu, są wszystkie książki i czasopisma, o których wiesz, że nigdy więcej nie przeczytasz. Wiele osób ma problem z tą wskazówką, ponieważ utożsamiają książki z wiedzą i myślą, że wyrzucanie książek jest jak wyrzucanie wiedzy. Ale prawda jest taka, że książki, które po prostu leżą na półce, zajmując miejsce, nie generują wiedzy dla nikogo. Jeśli je przeczytasz i nigdy nie przeczytasz ponownie, lub jeśli je kupiłeś i nigdy nie przeczytałeś i już straciłeś zainteresowanie, te książki po prostu tworzą wizualny i fizyczny ciężar w twoim domu. Stare czasopisma są oczywiste, szybko stają się nieaktualne i rzadko się do nich wraca. Problem z przechowywaniem wielu książek i czasopism, których nie używasz, polega na tym, że tworzą one poczucie niespełnionego obowiązku, jakby były niekończącą się listą zadań do przeczytania, których nigdy nie możesz ukończyć. Aby wprowadzić tę wskazówkę w życie, bądź szczery co do swoich obecnych nawyków czytelniczych. Odkładaj tylko książki, które faktycznie czytasz od czasu do czasu, te, które mają prawdziwą wartość sentymentalną lub te, co do których jesteś pewien, że przeczytasz w ciągu najbliższych sześciu miesięcy. Wszystko inne może znaleźć nowy dom, w którym będzie bardziej użyteczne. Przekaż darowiznę do bibliotek, szkół lub osób, o których wiesz, że skorzystają na nich. Stare czasopisma mogą trafić prosto do kosza na śmieci, z wyjątkiem tych, które zawierają informacje, do których regularnie się odwołujesz. Jedną z pomocnych strategii jest fotografowanie konkretnych stron czasopism, które zawierają przepisy lub porady, które chcesz zachować, dzięki czemu możesz zachować informacje bez zatrzymywania całego czasopisma. Korzyści są zarówno praktyczne, jak i emocjonalne. Zwalniasz dużo miejsca na półkach, znacznie zmniejszasz ilość gromadzącego się kurzu, ułatwiasz czyszczenie tych mebli, a co najważniejsze, eliminujesz presję psychiczną związaną z nieprzeczytanymi książkami. Kiedy zachowujesz tylko książki, które są naprawdę częścią twojego obecnego życia, twoja biblioteka staje się miejscem prawdziwej przyjemności, a nie poczucia winy lub obowiązku. Zanim przejdę do następnej wskazówki, chcę opowiedzieć o czymś specjalnym, co przygotowałam dla tych, którzy chcą wyjść poza ten film. To kompletny przewodnik z sekretami organizacji, który całkowicie odmienił mój dom i może odmienić również twój.
Link znajduje się w przypiętym komentarzu, a przez ograniczony czas oferuję specjalny rabat dla subskrybentów kanału. Przejdźmy teraz do następnych wskazówek, które są jednymi z moich ulubionych. Wskazówka siedem. Podwójne przybory kuchenne, których nigdy nie używasz. Ostatnią rzeczą, której musisz się pozbyć w swoim domu, są wszystkie te kuchenne narzędzia, które są duplikatami lub których po prostu nigdy nie używasz. Kuchnia jest jednym z miejsc w domu, w którym gromadzi się najwięcej niepotrzebnych przedmiotów, ponieważ zawsze wydaje się, że będziemy potrzebować innego konkretnego narzędzia do konkretnego przepisu. Problem polega na tym, że kończymy z szufladami pełnymi rzeczy, których rzadko używamy, podczas gdy rozpaczliwie szukamy łyżki lub szpatułki, których używamy każdego dnia. Duplikaty narzędzi są szczególnie problematyczne, ponieważ zajmują cenne miejsce i powodują zamieszanie, gdy nadchodzi czas gotowania. Gdy masz trzy otwieracze do puszek, ale zawsze używasz tego samego, pozostałe dwa są tylko przeszkodami, które przeszkadzają, gdy szukasz innych rzeczy. Te kuchenne gadżety, które wydawały się fajne w sklepie, ale których używasz tylko raz lub dwa razy, również zaliczają się do tej kategorii. Aby zastosować tę wskazówkę w praktyce, całkowicie opróżnij szuflady i szafki z kuchennych narzędzi. Rozłóż wszystko na stole lub blacie i pogrupuj przedmioty według funkcji. Jeśli masz więcej niż jeden przedmiot o tej samej funkcji, zostaw tylko te, których faktycznie używasz i które preferujesz. Bądź szczery co do swoich obecnych nawyków kulinarnych, a nie co do tego, co chciałbyś kiedyś ugotować. Jeśli nigdy nie robisz świeżych soków, nie musisz trzymać sokowirówki. Jeśli nigdy nie pieczesz ciast, możesz pozbyć się kilku foremek do pieczenia i przyborów kuchennych. Oddaj dodatkowe przybory komuś, kto się przeprowadza lub instytucjom, które mogłyby ich użyć. Korzyści z takiej organizacji są transformacyjne. Szuflady są uporządkowane i funkcjonalne. Możesz szybko znaleźć to, czego potrzebujesz podczas gotowania. Sprzątanie kuchni staje się znacznie łatwiejsze i szybsze, a co najważniejsze, gotowanie staje się przyjemniejsze, gdy nie musisz przedzierać się przez przepełnione szuflady, aby znaleźć proste narzędzie. Kuchnia, w której znajdują się tylko przybory kuchenne, których faktycznie używasz, to kuchnia, która zachęca do gotowania więcej i z większą przyjemnością. Teraz wiesz dokładnie, które siedem rzeczy musisz wyeliminować ze swojego domu już dziś, aby stworzyć więcej przestrzeni, więcej spokoju i więcej pozytywnej energii w swoim domu. Pamiętaj, że każdy przedmiot, który usuniesz, to krok w kierunku lżejszego i bardziej zorganizowanego życia. Nie chodzi tylko o to, aby mieć mniej rzeczy, ale o to, aby mieć tylko właściwe rzeczy, te, które naprawdę mają sens w Twoim obecnym życiu. Zacznij już dziś. Wybierz jedną z tych siedmiu kategorii i poświęć zaledwie trzydzieści minut na wykonanie tego sprzątania.
Będziesz zaskoczony uczuciem wolności, które poczujesz, gdy skończysz. Przemiana Twojego domu zaczyna się od małych działań, takich jak te, ale wyniki są duże i długotrwałe. Jeśli jeszcze nie subskrybujesz kanału, zasubskrybuj teraz i włącz powiadomienia, aby otrzymywać więcej wskazówek, takich jak te, które odmienią Twój dom i Twoje życie. Teraz chcę wiedzieć, którą z tych siedmiu rzeczy wyrzucisz jako pierwszą. Daj mi znać w komentarzach, która kategoria zgromadziła najwięcej w Twoim domu i jak się czułeś po wykonaniu tego sprzątania. Twoje doświadczenie może zainspirować innych ludzi do przekształcenia swoich domów.